Witam Was serdecznie w kolejnym nagraniu. Jak widzicie, przede mną kolekcja tarcz. W końcu się doczekaliście, tarcze pilarskie do ukośnic. Dzisiaj będzie to tematem. Natomiast zanim zaczniemy omawiać te tarcze, wrócimy trochę do tych dwóch ukośnic, o których ostatnio był film, ponieważ tam kilku rzeczy nie dopowiedziałem i wydaje mi się, że to jest też dobry moment teraz, żeby to zrobić. Także przenosimy się na miejsce z tymi pilarkami. Jest kilka rzeczy, których nie dopowiedziałem, tak jak mówiłem. Może zacznę od tej pilarki. Tutaj, może ją otworzę. No, gdzie jesteś? Tutaj mamy, może tak, wyłącznik elektromagnetyczny i on sobie tam działa w środku. Dosyć ważne urządzenie w przypadku, kiedy nam, powiedzmy, się spieszy. Ja często mam w pracy tak, że po prostu mam tego cięcia mnóstwo i dlatego ten wynalazek jest super. Oczywiście to jest tylko mechanizm, który tutaj mamy, on się tam stopuje, natomiast tam z tyłu jest ten mechanizm elektromagnetyczny, hamulec. Co jeszcze? Bardzo ważna sprawa jest tutaj ukryta. Ja już tego nie zdejmowałem, ale co to jest? To jest pasek klinowy, tutaj idzie i przy wyborze pilarek, ukośnic bądź innych maszyn zwracajcie uwagę na to, czy jest napęd przenoszony na pasku, czy bezpośrednio, tak jak w tej pilarce, prawie bezpośrednio, ponieważ w tej drugiej jest to nie na łożyskach, ale na zębatkach przenoszony napęd. Natomiast tutaj jest na pasku klinowym. Nie wiem, w jakim stanie on jest. Kiedyś będę musiał to sprawdzić. Natomiast no, do tej pory to wszystko działa, także nie ma najmniejszego problemu. Bardzo ważna rzecz, ci, którzy pracowali na pilarkach i tego typu, i na tych bez tego paska, czyli napęd bezpośrednio przenoszony z silnika na tarczę, to wiedzą, o czym jest mowa. Jest bardzo duża różnica w pracy samej pilarki i oczywiście to też ma wpływ na obroty, ponieważ jeżeli mamy pasek klinowy, automatycznie można zwiększyć obroty, nie obciążając silnika. To są te dwie rzeczy, które są w tej ukośnicy. Natomiast w tej drugiej Tu mamy taką historię, o której <clears throat> zapomniałem wspomnieć, a mianowicie to jest ten stół, ten mały stolik formatowy. Niestety tutaj nie można tego stolika pochylić, samego stolika, ani nie możemy pochylić tarczy. Czyli tutaj możemy ciąć tylko i wyłącznie pod kątem 90 stopni. I to w zasadzie byłyby wszystkie rzeczy, które chciałem tutaj omówić, których wydaje mi się, że zabrakło. Nie wiem, czy tutaj coś jeszcze. No tu jeszcze są takie stopy montażowe do tego stołu dedykowane. No ale wydaje mi się, że to jest akurat chyba rzecz, która jest przy każdej ukośnicy. Nie wiem, no ja używam takich i takie mam. Dobra, to już zostawiamy. Teraz przechodzimy do tarcz pilarskich. Wczorajsze nagranie niestety musiałem przerwać. Zostałem zawezwany przez żonę. Także przechodzimy dzisiaj do tego. O tak, jak już sobie swobodnie rozmawiamy o nieszczęściach, to ciekawy jestem, ile wasze żony czy dziewczyny pozwalają wam spędzać czasu w warsztacie. No dobra, a teraz na poważnie. Jak widzicie, kilka tych tarcz mam. Może tak, na początku tylko powiem, że nie będę opowiadał w każdej z tych tarcz osobno, ponieważ to nie jest tematem filmu. Tematem jest to, która tarcza, powiedzmy, jest najlepsza do ukośnic. Jak widzicie, te wszystkie tarcze, które tutaj mam, mogę założyć do moich ukośnic, ze względu na to, że mam jedną ukośnicę, która ma wielkość tarczy prawie tak jak w pilarce formatowej, czyli 305 mm. Natomiast nie będę o niej zbyt wiele mówił. Tak one wyglądają. Oczywiście one są też w mniejszych rozmiarach. Ja tutaj mam taką starszą, która też, no ona już ma bardzo, bardzo ciężkie czasy za sobą. Nie wiem właściwie, po co ja je trzymam, ale je mam. Te tarcze firmy Dewalt, one były najlepsze, jakie do tej pory spotkałem na rynku, jeżeli chodzi o cięcie drewna konstrukcyjnego. Czyli one cięły po prostu jak burza. Jedyny minus tych tarcz, niestety bardzo szybko się tępiły, szczególnie przy mokrym drewnie. Jeżeli drewno było suche, tarczę mieliśmy zawsze suchą, wyczyszczoną. Można było przedłużyć żywotność, ale no niestety nie zawsze tak jest, jakby się chciało. No i te tarcze po 2-3 miesiącach trzeba było wymienić bądź przeostrzyć. Ja niestety nie mam takiego punktu, w którym mógłbym przeostrzyć tarczę. No i za każdym razem muszę kupować. Jedyny plus jakby tych tarcz, tych resztek tarcz, które mi zostają, powiedzmy, które się już nie nadają do drewna, one są używane do laminatów, czyli jedna robota, nie wiem, jakaś podłoga laminowana, wtedy zakładam te tarcze, one oczywiście są opisane, żeby się nie pomylić, bo mam ich całe mnóstwo.
I wtedy używam ich do laminatów. Po tym czasie już lądują na półce i czekają może na jakiś pomysł. Dobra, to mamy te tarcze, czyli Dewalt Construction, typowe tarcze do drewna konstrukcyjnego, 48 zębów, czyli tarcza uniwersalna. Następną tarczą, która powiedzmy jest godna polecenia, czy rodzajem tarcz, to są tarcze CMT. Myślę, że większość z Was spotkała się z tą firmą i używała tych tarcz. To są bardzo dobrej jakości tarcze, które niestety mają swoją cenę, natomiast są o wiele bardziej żywotne niż tarcze Dewalta na przykład. I co jeszcze? Te tarcze po pierwsze są bardziej żywotne, a po drugie są bardziej precyzyjne, czyli bo tarcza nie tylko musi być ostra, ale ona też musi być jakby równa. Nie wiem, jak to wyjaśnić, bo może w ten sposób. Tarcza słabej jakości nie jest do końca płaska, czyli tarcza taka najtańsza, jakaś tam marketówka, ona po prostu powoduje wibracje, przez co żas piły nie mamy taki, jaki jest określony na przykład na opakowaniu, czy na samej tarczy jest to opisane, czyli na przykład 3 mm, tylko ona ma na przykład 3,1. Wtedy możemy się zdziwić, kiedy używamy lasera i no nie, każde cięcie nam, no, przycinam tą deskę 3 razy i ciągle jest za krótka. No mniej więcej na tej zasadzie. Ja za tą tarczę zapłaciłem prawie 800 koron. No i <laughs> nie ukrywam, że trochę mnie bolało. Szczególnie, że sprawdzałem, testowałem tą tarczę, czy ona się nadaje do pilarki formatowej. No, powiem tak, nadaje się super, natomiast miałem problem, ponieważ ona jest cieńsza i klin nie pozwalał mi ciąć, na przykład rozcinać płyt na niej. Także wędruję do ukośnicy, tej większej, ze stołem. Dobra, mamy to. Tarczę Boscha, może tak, bo mam ich kilka. Tutaj jest taka tarcza. Oczywiście nie patrzcie na rozmiary, ponieważ rozmiary, no to wiadomo, no ja używam do, tak jak mówiłem, tej ukośnicy większej, która no ma <clears throat> większą średnicę, <clears throat> przepraszam, większą średnicę tarczy. Także to jest ta różnica, ale mam też małą, może na temat tej małej powiem. Ona jest trochę przechodzona już. Tarcze Boscha, które przetestowałem, były różne i skończyło się na tym, że jakby najlepsze tarcze, które do ukośnic pasują i w miarę są żywotne, to jest Top Precision firmy Bosch, czyli tarcze dosyć solidne, jeżeli chodzi o jakość cięcia, Czyste cięcie, czysty żas. Natomiast chciałem powiedzieć o dwóch tarczach, które jakby są moimi faworytami. To są tarcze Felder z serii Silent Power i Festool. Dwie tarcze, które praktycznie do każdej ukośnicy, niezależnie od tego, czy to jest marketówka, czy no, jakiś lepszy sprzęt, to są najlepsze tarcze, jakich do tej pory używałem. Najbardziej żywotne, najbardziej precyzyjne cięcia można robić tym, czyli małych elementów, które no, przy słabej tarczy lubią gdzieś wystrzelić albo no, po prostu się poszarpać, jeżeli na przykład robimy naprawdę małe, małe cięcia, chociaż tego nie polecam, lepsza jest piła ręczna. Tarcza Silent Power Feldera to jest tarcza generalnie dedykowana nie do ukośnic, ale do pilarek formatowych, czyli do większego sprzętu. Natomiast ja sobie tak spróbowałem, chciałem zobaczyć, jak to będzie funkcjonować, ponieważ tutaj musimy zwrócić uwagę, że te tarcze do pilarek formatowych, one są o wiele cięższe. One są cięższe, takie bardziej masywne i no nie zawsze ukośnica, powiedzmy, może nam rozpędzić tą tarczę do takich obrotów, jak byśmy chcieli. To też jest dosyć istotne, bo możemy w ukośnicy mieć 3000 obrotów, założymy taką tarczę i nagle się okazuje, że mamy 2500 obrotów <coughs> na minutę. Ale tak to wygląda. Tarcza Festool to jest akurat tarcza z Kapexa, oryginalna. Daje radę z każdym materiałem, czy to jest dąb, buk, czy egzotyki, tnie jak burza wszystko. Czyli ta tarcza jest faworytem, tarcza uniwersalna. Ta też jest tarczą, powiedzmy, uniwersalną, ponieważ ze względu na zęby. Tutaj jest trochę rzadszy ząb. Co jeszcze? Tak sobie myślę, jestem trochę chory i próbuję zebrać myśli. Także wracając do tematu, jaki był na początku, czyli którą tarczę tak właściwie do mojej ukośnicy. Tak jak powiedziałem, te wszystkie tarcze są super, one się nadają, ale każda ma z nich swoje wady, każda ma swoje zalety. Najlepsze tarcze, podsumowując, Felder i Festool. Żywotność kilkukrotnie większa niż pozostałe tarcze. Precyzja, jakość cięcia, no to już musicie sami spróbować. Tego nie da się opowiedzieć, nie da się pokazać, ponieważ mógłbym zrobić test, ale test będzie trochę niewiarygodny, ponieważ te tarcze już były używane, a powinniście mieć porównanie nowych tarcz do używanych tarcz no już po jakimś czasie.
Także testu nie będę robił. Te testy tak naprawdę wychodzą w praniu przy każdej realizacji. Oczywiście też jest ważne, no bo tarcza to jest jakby 50% sukcesu, drugie 50% to jest ukośnica. Jeżeli wybierzemy najtańszą ukośnicę, jaka jest na rynku, no to też nie spodziewajmy się, że tarcza załatwi całą sprawę. Chociaż jest to, tak jak mówię, 50% sukcesu, drugie 50% to jest nasza ukośnica. Oczywiście jej kalibracja, jakość cięcia jest adekwatna do tego, jakiej tarczy używamy pilarskiej i jakiej ukośnicy. Wydaje mi się, że na tym będziemy kończyć. Nie wiem, czy tu jeszcze mógłbym coś dodać. No, w zasadzie ja może powiem tak. Każda tarcza, której ja używam, jest dedykowana do danego rodzaju materiału. Czyli jeżeli używam tarczy uniwersalnej, to też nie, tak jak mówiłem, nie możemy spodziewać się, że tarcza uniwersalna załatwi nam całą sprawę, bo jeżeli zaczniemy rozcinać tarczą uniwersalną aluminium, no może się okazać, że ta tarcza akurat nie była przewidziana do aluminium. Tutaj w większości, myślę, że do większości tarcz, tutaj na Boschu chyba jest to dobrze pokazane, jest opis. Tak, jest opis, do czego te tarcze są dedykowane. Czyli do laminatów, do drewna, do materiałów drewnopochodnych i tak dalej. Myślę, że tym sposobem rozwiałem wszystkie Wasze wątpliwości. Jeżeli macie jeszcze jakieś wątpliwości, piszcie w komentarzach. Postaram się odpowiedzieć jak najszybciej na każdy komentarz. Sorry, jestem trochę dzisiaj chory, trochę taki przymulony ten film jest, ale no, chcieliście, zależało mi na tym, żeby nagrać ten film. Może jeszcze coś tam dogram kiedyś, jak się trochę lepiej poczuję. Mam końcówkę choroby i no, nie za dobrze się czuję. Także mam nadzieję, że pomogłem. Jeżeli jeszcze macie coś, to tak jak mówiłem, piszcie w komentarzach. Trzymajcie się, do zobaczenia następnym razem. Cześć.